Dobra, witajcie, witajcie moi widzowie, z tej strony to ja, Oliwier. Dzisiaj nagrywamy odcinek z Roblox Player. Dobra, ja jestem u cioci, więc wiecie, nie mam ze sobą dobrego sprzętu, więc może być słabo, no ale już trudno. Dobra, dobra. A tak w ogóle to wiecie, to bo ja mam bardzo tak, wiecie, nie? O, jest, w końcu mogę chodzić, dobra. W końcu się naprawiło, że mogę chodzić, dobra. Się już chodziłem, nagrywałam taki odcinek znowu. Czemu już nie, nie udało mi się chodzić? Dobra. Spawnuję auto, jak to jest wyglądać jak hybrydowa chyba. Halo, czemu nie jedzie? No i właśnie, to samo jak zwykle. Albo auto nie jedzie, albo albo nie jedzie, albo po prostu no. Albo mi auto nie jedzie, albo ja nie mogę chodzić. Nie ma sensu ta gra już. Mnie wnerwia, jakby nie miała takich problemów, byłaby okej. Ja już nie wytrzymam z nią. No nie, no wnerwia, nie, dobra. Próbuję jedną rzecz, próbuję sprzedać auto. Sprzedaję jej, kupię nowe. No, a tak w ogóle to zobaczcie ustawienia. Rozrywka. Nie. Dobra. To... Nie. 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 No dobra. I teraz powinno być ok. No dobra. A tak w ogóle to ten. Nie chcę już tej hybrydy za bardzo. Zakładam ją.
Kogo? Jakąś nową Teslę bym sobie kupił. Nie. To jest. Dobra. Mhm. Dobra. Mm. Tesla. A to niestety nie byłaby na tylko na tym polecał. Albo na tą. Nie. Tak. Chyba, że... Mm. A to chyba że fioletowe. No tego. Ja chyba albo zamknę albo tym, tym bardziej, że nie mam tabów. Dobra. To jest... Nie wiem, o co chodzi. No dobra, dalekiego zasięgu, dalekiego zasięgu, dalekiego zasięgu. Nie wiem, o co tu chodzi. To ja tam bym brał chyba. Żeby najdroższe. No nie wiem, możemy spróbować najdroższą. Możemy wziąć. Dobra, kolorowy projekt. Biała chyba, biała chyba. Felgi. Te chyba bardziej. No. Nie powiodło się. No, albo zamówienie się nie powiodło. No, albo nie mogę chodzić. Albo Tesla mi nie jeździ. Czy jakieś tam auto. Nie wytrzymam.
Mm. Dobra, to mój plan. Mm. No dobra, nie było takiej pewnie. Dobra, to chciałem biorę to białe. Nie podoba mi się to nie wiem. Dobra, dobra. Dobra, no, no, no tego ten odcinek dodam, no i tak pewnie widzowie już skończyli. Przynajmniej chodzić czarny w ogóle. To jest tu trzydzieści siedem dolarów. Dobra, spróbujmy to. No to, można by to nabrać. No dobra. Idziemy może? No. No i dobra. Mamy tu nic nie podoba. No to jest to fajne. Ale to jest fajne. Nie podoba się to. Nie podoba się. Nie podoba. Nie podoba. Dobra, biorę kogoś auto i tyle. Nie dobra. Działa. Działa, dobra, dobra. Dobra, no i da się jechać. No, dobra, biorę. Będę blokować, no nic nie ma. Mi się szkoda kupować też w ogóle, nie wiem. Też mi się znowu zbagowała, no ale to już nie jest taki problem aż. Dobra, sprawdźmy, czy w telefonię mamy. Zgaduję, że nie. No nie ma niestety, nie, bo się nie wolę. Niestety nie ma. Um, co to jest Tesla? To jest Tesla, czy to jest auto? Jakie auto jest auto? To jest auto? Nie jest chyba Tesla, ale, ale jakieś elektryczne Pewnie. Oho, dobra, i pewnie ten ktoś wyszedł. No i dobra, no i już nie ma tego auta. No, no i no i pokazuje Tesla. To chyba nawet Tesla nie jest. Dobra, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Teraz trzeba się zaczęli czekać, albo, albo auto mi nie jeżdżą, albo coś. No jak zwykle coś jest. Dobra, papatki, i tak już lepszy jest ten odcinek od takiego jednego, od takiego jednego odcineczka. Dobra! Spokój, no nie wiem, dobra, spokojnie, jeszcze ciągle.